Żeśmy się rozgadali, aż kurde nam pomroziło nas, nie? W tej ciepłej Kalifornii. Ale wracając do naszej rozmowy, zdradzę kilka rzeczy podczas tej wyprawy dwutygodniowej i odwiedzaniu różnych klientów. Towarzyszy nam często taki sensor zbudowany przez Ciebie <laughs> dwutlenku węgla, który gdzieś na szafeczce pomiędzy naszymi łóżeczkami się stabilizuje i mierzy.
No tak, bo widzisz, to jest jakby, ja myślę, że wszystkie rzeczy, które Silvair robi, one właśnie miały tego typu korzenie, tak? Że zaczynaliśmy od czegoś, żeby zrozumieć, jak to u podstaw działa, tak? Także tu mamy na dzisiaj tak mały sensor z bateryjką, który wyświetla dwutlenek węgla i ilość tam związków cząstek organicznych. No i widzimy, jak on pracuje, jaką ma czułość, jaki ma dryft i tak dalej. Dzięki temu układa nam się w głowach, jak to można efektywnie wykorzystać w sieci meszowej, tak? Jak to można dobrze wbudować w jakieś urządzenie, które się w pokojach znajdzie, tak?
Mhm.
Wiemy, że to nie może być w suficie, tylko musi być niżej, w związku z tym jakoś do tego mesza się musi łączyć, jakoś musi być zasilane. Znaczy z tego już zaczynają wynikać takie fajne wnioski produktowe, tak? Ale ta technologia jednak definiuje u podstaw, czym ten produkt jest, czym może być.
Za każdym razem, jak jestem w biurze w Krakowie i przechodzę między kuchnią a pokojem biznesu, wiesz, mijam, wiesz, doskonale tą naszą wielką ścianę z patentami, nie? Na której no właściwie na każdym patencie jest twoje imię plus jakiś członków naszego zespołu, gdzie razem pracowaliśmy nad tym, pracowaliście nad tym pomysłem. Pojawiają się często takie pytania, no z jednej strony otwarty standard, nie? Jakby daliście te patenty tam, a z drugiej strony dalej pracujemy z tymi patentami. Ja wiem doskonale, jaka to jest praca, ile to przede wszystkim pieniędzy kosztuje, ile to czasu trwa, no i jaka to praca jest, żeby ten pomysł opisać tak naprawdę, nie? Powiedz dwa słowa więcej, bo
Ja się cieszę, że tych patentów mamy tak dużo. Tak? Znaczy, to jest pewien element, który chyba jeszcze cały czas w Polsce na przykład nie jest tak doceniany. To są patenty amerykańskie i globalne, jakby główne rynki, na które nasze produkty adresujemy i one faktycznie się dzielą na dwie grupy. Jedna grupa to jest grupa patentów, można powiedzieć w cudzysłowie, oddanych do Bluetootha. Tak? O tym nie mówiliśmy w szczegółach, ale jakby standardy Bluetooth SIG zakładają, że firmy, które kontrybują do powstania tych standardów, decydują się też na skontrybuowanie swojej technologii w postaci swoich patentów do standardu. To oznacza ni mniej, ni więcej tyle, że producent dowolnego urządzenia, które jest zgodne ze standardem, otrzymuje automatycznie licencję na wszystkie niezbędne patenty. To jest niesłychana wartość Bluetootha, bo W zasadzie Bluetooth jest takim jedynym punktem, w którym ta licencja jest udzielana, tak? I ten producent nie musi chodzić, podpisywać umów licencyjnych z 15 innymi właścicielami technologii. To jest świetne. I ja myślę, że
Czyli jest pewny w momencie, kiedy korzysta z rozwiązania opartego o standard, że nie narusza, tak, że to jest legalne, nie narusza niczego.
ono jest legalne. Ono jest legalne. Mamy drugą grupę patentów, która jest bardzo szeroka i ona dotyczy rzeczy, które nie są elementami standardu, ale są elementami wokół standardu. My w szczególności tutaj mamy patenty związane z tym, jak sieciami mesh się zarządza, jak się je buduje, jak się je implementuje w budynkach. To nie wchodzi w sam zakres działania Bluetooth Mesha, ale mamy opatentowane bardzo wiele funkcjonalności, które dzisiaj są takie absolutnie, wydaje się, standardowe. Czyli, mówiąc dzisiaj, każdy by je tak zrobił. To jest najfajniejsze, że oczywiście myśmy to patentowali wiele lat temu, tak? A dzisiaj patentujemy rzeczy, o których jeszcze ludzie nie wiedzą i one się pojawią w produkcie za parę lat, tak? I wtedy też każdy będzie mówił, że no tak, to jest oczywiste.
Mhm.
Nie eksploatujemy dzisiaj chyba <clears throat> tego tematu licencjonowania naszych patentów z klientami, natomiast ten temat się pojawia, tak? I on się pojawia w sposób taki, to trzeba robić dyskretnie, nie można tym za bardzo szastać, bo nam nie chodzi o to, żeby nie wiem, straszyć kogokolwiek.
Mhm.
<clears throat> Natomiast z każdym klientem, jak podpisujemy umowę, to tam są klauzule, które mówią, że w ramach licencji na software też klient licencjonuje od nas wszystkie patenty, tak? Które są niezbędne do tego, żeby ten software działał. I teraz oczywiście to jest, <clears throat> wydaje mi się, tutaj bardzo dobre zabezpieczenie naszych inwestorów, tak? To znaczy oni wiedzą, że tak, standard jest otwarty i tak dalej, ale pewne rzeczy można robić lepiej lub gorzej, pewne rzeczy można robić bardziej lub mniej efektywnie i nam się wydaje, że mamy te bardzo fajne, takie super efektywne ścieżki robienia różnych rzeczy w oparciu o Bluetooth Mesh właśnie ochronione patentami. No to jest ważne, bo to gwarantuje tak naprawdę, że zduplikowanie funkcjonalności Silvaira dzisiaj nie jest proste. Znaczy tam po prostu bardzo łatwo się jest odbić od naszej bariery patentowej i to jest dobrze. Znaczy tak już patrząc z punktu widzenia właśnie firmy, produktu, zwrotu na inwestycje i tak dalej, no to te patenty tutaj stanowią bardzo istotny element.
Dzisiaj spotykając się z klientami, coraz częściej udaje nam się wypierać te technologie konkurentów, czy też to są technologie w oparciu o inne radia, czy też w oparciu o te technologie proprietary. Teraz powiedz dwa słowa, jak widzisz przyszłość Bluetooth Mesha? No bo coraz częściej, wiesz, jakby to nas, my to już widzimy, tak, na tych spotkaniach chociażby nawet z tamtego tygodnia, że klienci bardzo doceniają ten standard, że bardzo doceniają to security, o którym mówiłeś wcześniej, że bardzo doceniają, wiesz, to bezpieczeństwo takie w kontekście tej ilości patentowej tej pracy, która jest. I że początkowo w momencie, kiedy bawili się innymi technologiami, bawili się, mówię dlatego, że rozkładali na stole sobie 3 żarówki i to działało, tak? Dzisiaj, kiedy mają zbudować piętro 2 czy 5, to widzą, że potrzebują naprawdę poważnej technologii sprawdzonej. Co dalej? Jaka będzie przyszłość Bluetooth Mesha?
To, co mnie najbardziej cieszy w Bluetooth Meshu, że to jest od początku okazał się być super trafny wybór fundamentów, tak? To znaczy my jakby inwestując w Bluetooth Mesha tam w 2014 roku przebadaliśmy, jak pamiętasz, bardzo wiele innych technologii radiowych. Jakby Bluetooth był chyba ostatnią, którą badaliśmy, tak? Po drodze były bardzo różne, między innymi te technologie, na których <clears throat> jakieś tam konkurencyjne rozwiązania dzisiaj działają, czy próbują działać. I zrozumieliśmy tą fizyczność, tak? Czyli tą przewagę fundamentalną. Ja myślę, że to, co jest niesłychanie ważne i dla mnie, jako dla od strony już właściciela, inwestora, osoby bardzo związanej z, czy dbającej o to, żeby Silvair się bardzo dobrze rozwijał jako biznes, to najbardziej dla mnie uspokajające jest to, że można powiedzieć, że nie mamy konkurencji. Tak? To znaczy nie ma na horyzoncie nawet żadnej innej technologii, która mogłaby być uznana za konkurencyjną w jakikolwiek sposób. Lepszą, tańszą, prostszą, po prostu nie ma. Tak? Znaczy dzisiaj wielu klientów mówi, u was brakuje, tak? I zaczynają wymieniać długą listę. Ale tak naprawdę chodzi o to, że brakuje, to znaczy, że oni mają jakieś dodatkowe oczekiwania, które by chcieli już realizować dzisiaj. No my ich na dzisiaj nie dostarczamy, bo dostarczamy jakiś tam pakiet funkcji, całkiem bogaty. Po prostu nie zrobiliśmy jeszcze wszystkiego, bo to po prostu wszystko wymaga pracy. Natomiast wiemy, że na Bluetoothie te wszystkie rzeczy, które ci klienci chcą, się bardzo dobrze da zrobić, to jest po pierwsze. I po drugie, to co mówiłem, nie ma nadal innej technologii, która potencjalnie mogłaby być lepsza. Znaczy dla mnie to jest, jakby nie ma niczego, co bardziej mnie uspokaja.
Wiesz co, doszliśmy do takiego etapu, w którym z Bluetooth Meshem, w którym świat od jakiegoś czasu jest na przykład z audio, prawda? Nie ma, ciężko Bo w ogóle jest to niemożliwe, żeby znaleźć słuchawki w sklepie polskim lub amerykańskim, które łączą się z telefonem w oparciu o inną technologię, prawda?
No tak, bo w audio już jakby dawno została przekroczona masa krytyczna i jakby dzisiaj produkt, który robi audio, personal audio, ale nie na Bluetoothie, nie ma sensu, no bo jakby z czym go użyjesz, no już nie ma go z czym użyć.
Dalej, kolejne wszelakie wearablesy wokół zegarków, wszelakich activity trackerów i tak dalej. Wszędzie Bluetooth, prawda? Łączy się z...
Tak, znaczy to jest, jeszcze parę lat temu było kilka alternatyw. Na dzisiaj w tych obszarach, o których mówisz, w zasadzie alternatywy nie ma. Mnie uspokaja co innego jeszcze. Mnie uspokaja to, że nawet jeśli sobie wyobrazimy świat za 10 lat, tak, to nie ma na dzisiaj nawet sygnałów żadnych, że powstaje jakakolwiek technologia, która w jakikolwiek sposób mogłaby być lepsza od Bluetootha, tak. To mnie uspokaja, bo to, że my nie mamy dzisiaj jakichś zaawansowanych funkcjonalności, których jeden czy drugi klient potrzebuje, to jest super, bo my je zrobimy w międzyczasie. Natomiast to, co jest najważniejsze, to jest to, że my się nie mamy tu czego obawiać. Że jakby postawienie na Bluetootha kiedyś tam w przeszłości było najlepszym ruchem. Postawienie na Bluetootha w ramach otwartego standardu było najlepszym ruchem, tak? No bo też wiemy, że istnieją różnego rodzaju rozwiązania, które używają Bluetootha, ale w sposób niestandardowy. No i one mają jakiś tam obszar rynku, które adresują. Tak? Natomiast to też się skończy, to znaczy prędzej czy później, znaczy, tak jak mówiłeś, ścieżka standardowa jest wolniejsza i dłuższa i bardziej kosztowna, bo ona wymaga tych negocjacji w ramach standardu, wymaga szczegółowego opisania tego standardu, potem tego całego procesu tak zwanej adopcji. Oczywiście zrobienie czegoś na skróty po swojemu jest szybsze i powoduje, że taki produkt szybciej powstaje, ale potem się okazuje, że ten produkt no, w bardzo wielu obszarach po prostu jest słaby. Tak? Ostatnio analizowaliśmy, jest taki dość popularny chiński produkt w Stanach, w takim segmencie rynku poniżej segmentu, który my adresujemy, no ale klienci się jakby pytali, tak, czy ten segment też jest dla nas atrakcyjny, takich małych instalacji, tak, 30-50 lamp. <clears throat> I badaliśmy ten system, no i tam jest na przykład widać, że jakby cyberbezpieczeństwa nie ma w ogóle, tak, bo jest <clears throat> jakby hasło do sieci jest przekazywane otwartym tekstem do wszystkich urządzeń. W związku z tym podsłuchanie tego hasła jest banalne. Tak? Nawet jak się go nie podsłucha, to <clears throat> system <clears throat> zabezpieczenia tego klucza <clears throat> sieciowego Można tak zwanym brute force'em złamać w ciągu półtorej dnia, tak? Po prostu on jest słaby, te klucze są krótkie, a dane, które ten system przechowuje, są wszystkie na serwerach w Chinach. Tak? No i teraz oczywiście klienci tego nie wiedzą, bo tego nie widać, jak weźmiesz aplikację na telefon, to nie widzisz, na jaki serwer on wysyła dane. Tak? Natomiast jak się zorientujesz, że to jest serwer niekoniecznie tam, gdzie ci się wydawało, że ten serwer jest i zaczynasz się zastanawiać nad sytuacją geopolityczną świata, która się ostatnio w bardzo tragiczny sposób skomplikowała po inwazji rosyjskiej na Ukrainę i rola Chin w tym wszystkim też jest bardzo duża i w ogóle trudno powiedzieć, jak ten nowy świat będzie wyglądał.
Mhm.
No to produkty, które tutaj jakby nie mogą od tej strony budzić zaufania, no to automatycznie są skreślane. Tak? Więc i tu znowu jakby standard przychodzi ze swoją rolą. Tak? To nie jest coś, czym jedna firma rządzi, tylko to jest coś, co jest po prostu powszechne i dostępne.